Cześć miłośnicy planowania! Zaplanujcie ze mną mój grudzień. Ja to zrobię z wykorzystaniem naklejek ze sklepu Ogarnięte. Więc zaczynamy. Mam taką naklejeczkę. To będzie mój temat przewodni. Grudzień. O, tu. O, tutaj jeszcze mam taką piękną choinkę. I tutaj są bombeczki. No to stronę tytułową już mamy. Przechodzimy dalej. Tutaj teraz pokażę, z jakich naklejek będę korzystać. To są naklejki ze starych kalendarzy adwentowych, które można właśnie kupić w sklepie Ogarnięte. Które można było kupić. O. I co? Od którego zaczniemy? A od kotków. Kotki były jako pierwsze. I to jest miejsce na moje zadania. Zrobię sobie dwie takie strony. Więc tutaj będzie strona numer dwa. I teraz przejdę do innych zadań, moich już firmowych dla moich klientów. Po prostu oznaczam je jako zadania. Ja nie jestem specjalistką od brush letteringu. Piszę tak, jak jest mi wygodnie i przyjemnie.
A teraz pokażę mój grudzień w całości. Strona tytułowa, moje zadania i zadania dla klientów. Ja już jestem przygotowana na grudzień. A ty? A ty nie, zapis- nie zapomnij <laughs> zasubskrybować mojego kanału, bo planowanie grudnia to pierwszy film z planowania metodą Bullet Journal. Do zobaczenia za miesiąc. Pa! A obejrzyj moje inne filmiki na kanale.